PiS niestety wyciął polski rynek mięsny. Dzisiaj jesteśmy właściwie importerem wieprzowiny i to jest no właściwie coś nie do pomyślenia jeszcze kilka lat temu. A dzisiaj zagraża nam to samo na rynku roślinnym. I PiS niestety dewastuje polską gospodarkę. Rolnicy są absolutnie grupą najbardziej oszukaną przez PiS, bo oni wierzyli w PiS i dzisiaj zostali oszukani i gdzie trzeba tworzyć system wywozu ukraińskiego zboża tak, żeby on nie zagrażał polskim rolnikom. I to jest możliwe, tylko trzeba się wziąć do roboty, a nie robić kampanię wyborczą.
Ewa Zajączkowska, Hernik, Konfederacja.
Jedna sprawa do pana posła z Platformy Obywatelskiej. Panie pośle, 8 lat mieliście na to, by odzyskać przetwórstwo. 8 lat mieliście na to, by uregulować rynek między przetwórcami a rolnikami. Nie zrobiliście absolutnie nic.
Nie, on właśnie był uregulowany i była dobra równowaga.
No i widać efekty tej dobrej równowagi teraz.
No, po 8 latach rządów PiS-u.
Widać efekty tej dobrej równowagi teraz, kiedy przetwórcy wykorzystują...
A to pani chce regulować rynek? No to trochę jest wbrew ideałom Konfederacji wolnorynkowym.
Nie, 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 panie redaktor, nie chcę regulować rynku, chcę, by przetwórcy przestali wykorzystywać przewagę kontraktową i narzucali skandaliczne ceny producentom rolnym, bo to producenci rolni gwarantują produkt, którym potem ci przetwórcy handlują. A
Tylko że im się musi opłacać produkować. I dzisiaj niestety z tym jest kłopot.
dostają za to, ale wy głosując za różnymi zielonymi ładami, Fit for 55, popierając całą tą strategię Unii Europejskiej, doprowadzicie do tego, że polskie rolnictwo będzie nieopłacalne. To jest pierwsza sprawa. Mówił pan o wyrzynaniu polskiej produkcji wieprzowiny. ASF pojawił się w 2014 roku. Byli eksperci w Polsce, którzy mówili wprost, że trzeba dokonać sanitarnego odstrzału dzików, po prostu wytępić te dziki, które roznoszą ASF. Wy się na to nie godziliście, bo wam Komisja Europejska zakazała. Parę lat potem Komisja Europejska, parę lat później, no chyba jednak się, szanowny panie, no i właśnie te kilka ognisk trzeba było i kilka ognisk wtedy trzeba było zlikwidować, żeby ASF się nie rozprzestrzenił na gospodarstwa trzody chlewnej.
Nie, no, ale nie ma pani o tym pojęcia. Nie ma, było kilka ognisk, a dzisiaj jest setki ognisk. No. Ale pani naprawdę nie widzi tych 8 lat różnicy?
I dopiero kiedy Komisja Europejska po paru latach powiedziała, że rzeczywiście trzeba było dokonywać tego sanitarnego odstrzału dzików, zmieniliście narrację. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa.
Gdyby pani zauważyła, że w 2015 były wybory i wygrał je PiS.
Jeśli chodzi...
I od 2015 odpowiada za to PiS.
Ale od 2004... Ale słuchajcie, możecie się do woli przerzucać, że przez 8 lat
Wasz koalicjant potencjalny, więc proszę się tak nie odżegnywać.
możecie do woli przerzucać się argumentem, że przez 8 lat rządów PiSu, przez 8 lat rządów Platformy. Prawda jest taka, że po prostu robicie jedno wielkie bagno, czy jesteście z PiSu, czy z Platformy. I trzeba po was to bagno posprzątać.
Nie no, nacjonalistycznym bagnem jest jedna Konfederacja.
Czy...
No i proszę liczyć się ze słowami.
Słuchajcie,
No.
Oj, oj.
tutaj proponuję robić małą przerwę, ale jednak pytanie do pani kandydatki z Konfederacji.
I ja chciałam się odnieść tak.
No, czy rolnicy też was nie powinni się obawiać, bo raczej chcecie wystąpić z Unii Europejskiej, chcecie twarde reguły wolnorynkowe i rolnicy mogą pomyśleć tak, o kurczę, chyba nie będziemy dostawali dopłat
Panie redaktor, nie, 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 nie.
Pani redaktor.
Do naszych upraw, zgodnie z waszymi ideałami, że wolny rynek, Unia Europejska, precz z Unią Europejską, mówił Sławomir Mentzen. Myślę, że to rolnikom się nie podoba, mimo że pani się tak o nich troszczy.
Szanowna pani redaktor, przez 7 lat pracowałam w dziennikarstwie rolnym, więc umówmy się, że mam pewne pojęcie na ten temat.
I co, dopłaty są niepotrzebne?
Kolejna sprawa.
Unia Europejska jest niepotrzebna?
Szanowna pani, po pierwsze nie chcemy wychodzić z Unii Europejskiej, ponieważ doskonale wiemy, jak nasza produkcja rolno-spożywcza jest uzależniona od Unii Europejskiej.
No, z haseł Sławomira Mentzena to nie wynikało.
To Unia Europejska, ale ja nie jestem Sławomirem Mentzenem, jestem Ewą Zajączkowską-Hernik, kandydatką Konfederacji do Sejmu. Unia Europejska jest głównym rynkiem zbytu produktów rolno-spożywczych.
To jest pani kolega z list.
My eksportujemy nasze produkty rolno-spożywcze główne do Niemiec, potem Niemcy te produkty reeksportują. To jest inna kwestia, czy rzeczywiście to pośrednictwo jest potrzebne. Uważam, że trzeba zawalczyć, by tego pośrednika nie było. Inna kwestia, temat na dłuższą rozmowę. To, co się dzieje w związku z embargo, ze zniesieniem embarga na ukraińskie produkty rolno-spożywcze, pokazuje jeszcze jedną patologię. Pokazuje mianowicie patologię braku transparentności między negocjacjami Komisji Europejskiej a Ukrainy. Przypomnijmy, że Ukraina nie należy do Unii Europejskiej, a w tym momencie narzuca warunki Komisji Europejskiej odnośnie liberalizacji handlu produktami rolno-spożywczymi pochodzącymi z Ukrainy. Państwa unijne, które miały być teoretycznie chronione, przecież rynek unijny miał być chroniony przez Komisję Europejską, no nie mają żadnej gwarancji tej ochrony, bo wychodzi na to, że Komisja Europejska gdzieś tam potajemnie sobie negocjuje różne warunki z Ukrainą i te produkty rolno-spożywcze będą do Europy napływać. I jeszcze kolejna sprawa. Szanowna pani poseł z Prawa i Sprawiedliwości, nie da się budować narracji obrony interesu polskich rolników, kiedy 28 kwietnia na posiedzeniu Coreper przedstawiciel Polski, pan ambasador Andrzej Sadoś, nie wetuje rozporządzenia przywracającego import ukraińskich produktów rolno-spożywczych do Europy. 9 maja europosłowie Prawa i
Ostatnie zdanie, bardzo proszę. Mhm.
Sprawiedliwości na posiedzeniu Parlamentu Europejskiego głosują za otwarciem na kolejny rok unijnego, w tym polskiego rynku na produkty rolno-spożywcze z Ukrainy. I 25 maja wreszcie przedstawiciel polskiego rządu na posiedzeniu Rady Unii Europejskiej nie wetuje rozporządzenia przywracającego bezcłowy handel z Ukrainą.
No dobrze.
Macie rolników gdzieś.
Cieszymy się, że Konfederacja chce, żeby Polska została w Unii Europejskiej.
Ja się jeszcze